Dzisiaj mieliśmy szkolenie z kolorystyki, z dobierania kolorów oraz mody męskiej też.
Nie.
Myślę, że trafiłem najlepsze ręce, jakie mogłem, także.
Jeśli zastanawialiście się, w jakim kolorze jest Wam do twarzy, to myślę, że idealnym rozwiązaniem jest szkolenie z Iloną,
Z całego serduszka polecam Ilonkę Sodolską.
Daję najlepsze protipy, dobre wskazówki i dopasowanie idealne do osoby, za co bardzo dziękuję. I okazuje się, że jak całe życie lubiłeś czerwony, żółty, to jednak żurawina do ciebie pasuje. Można się nauczyć kolorów, więc to dla facetów bardzo dobra lekcja na całe życie.
która pokazała mi właśnie tutaj moją gamę kolorystyczną, w której się prezentuję najbardziej odpowiednio, profesjonalnie.
Pięknie.
Pięknie.
Teraz dużo ludzi mówi o tym, że czarny pasuje do wszystkiego. I teraz ciekawostka. Okazało się, że przyszedłem ładnie, czarna marynarka, poszetka się zgadzała. Jedyne, co powinienem zrobić, to wyrzucić marynarkę i zmienić całkowicie garderobę, więc zdecydowanie polecam Ilonę.